Pomyśl o swoim największym długu. Może to kredyt na mieszkanie, wzięty na kilkadziesiąt lat, a może raty za samochód, które jak skończysz spłacać, to trzeba będzie kupić nowy. Potrafimy miesiąc za miesiącem, rok za rokiem cierpliwie oddawać kolejne złotówki, aż zwrócimy ostatnią. A ile razy wybija nas z równowagi czyjeś spóźnienie, nieterminowa spłata długu, zniszczenie lub przetrzymanie ważnej dla nas rzeczy. Z Bogiem i Jego cierpliwością jest zupełnie odwrotnie. Nie ma cierpliwości do długów naszych grzechów, dlatego ilekroć je wyznajemy, daruje nam bez warunków wstępnych. Jednak gdyby nie miał bezgranicznej cierpliwości do naszych błędów i pomylonych dróg, to nie mielibyśmy do kogo wracać.